W dzisiejszym odcinku.
Nawet nie podchodzą. Zobacz, widzisz to?
W siatce Z piekła do nieba!
Zobacz, zobacz. A patrz, co się dzieje, jak ja mam piłkę, patrz, patrz, zobacz.
Nie tylko...
U mnie żaden ludzik tak nie robi, choćbym k***a, twoją starą zawołał na pressing nawet.
Jest sam Rodrigo.
Ostatni raz.
Gramy w FIFA, znaczy gramy, gramy, bo tego graniem nie można nazwać, ale będę się starał coś k***a, zrobić. O chuj ci chodzi, Yosemite? O chuj ci k***a, teraz chodzi, ziomuś, powiedz mi, o co ty sztergasz teraz? Odnośnie czego? Piosenki? Czy co? Ci ludzie są głupsi niż ustawa przewiduje, jak to się mówi potocznie. O nazwę profilu staremu chodziło, bo nie wiem, o chuj chodzi jakiemuś psu, człowieku. Mogę mieć gówno nawet tam napisane i chuj do tego, człowieku, ty. Nie wiecie, jakiego zawodnika kupiłem, no nie? Zastanawiacie się pewnie. Także za to, że przyszliście, będziecie pierwsi wiedzieć na całej planecie, k***a. Otworzymy jeszcze kilka paczek, specjalnie dla was zostawiłem. Ale on nie pytał, co twój stary zrobił przecież, ziomuś. On nie pytał, co twój stary zrobił. Dia. Dia to takie kobiety bardziej, bym powiedział. Tak jak mówiłem, wczoraj ostatni raz doładowywałem siano do tej gry, już nie doładowuję. Mordo, to, że ktoś kupuje grę za trzysta czy czterysta złotych, to jest ch-, gdzie wpierają po parę tysięcy, żeby pograć tydzień, dwa tygodnie w grę, wyobraź to sobie. Między innymi ja też. To co, chcecie zobaczyć zawodnika, którego kupiłem?
Prostopadłe zagranie w wykonaniu Llorente. I tutaj już nic nie zdołają.
Zobacz, i przeciwnik zawsze mi od pleców dogoni.
Świetny odbiór.
Ja nie wiem, na czym to polega.
A zaczynało to wyglądać obiecująco.
Zawsze mi od pleców dogoni przeciwnik.
Zły moment podania.
Wytłumaczcie mi, o co chodzi. Dlaczego on mnie zawsze dogoni od pleców, co? Dlaczego? A ja go nigdy, patrz. Ja nie mogę przeciwnika tak dogonić, zobacz.
Jude Bellingham.
Nie mogę, mimo że mam laskę, co ma osiemdziesiąt dziewięć prędkości, ja nie mogę dogonić jej.
Bellingham podaje na Donię. Drugie trafienie! Kwadrans!
Dlaczego? Wytłumaczycie mi?
Odjeżdżają!
Na czym to polega? Zobacz, on za każdym razem schodzi mi w zawodnika.
Coraz bliżej bramki jest teraz Rodrigo.
Zobacz, przepycha mi zawodników, blokuje, yy, dogania, zabiera, przewraca i nigdy kartek nie ma.
Ładnie teraz wyszedł. Duży spokój bramkarza. Bellingham.
Zobacz, mój ludzik nawet nie może go dogonić.
Mała boczna strefa boiska jest wolna.
Patrz, jak mu zabrać piłkę od tyłu.
Tracą jednak piłkę. Teraz
Zobacz, tak samo moja presja, patrz. Używam presji i nikt nie podchodzi.
Camavinga.
Patrz, zobacz, odbiegają od niego.
Uwaga, ładnie się to rozwija.
Dla mnie to nie ma sensu nawet takiego meczu grać. Totalnie. Ale czego mam się nauczyć, skoro z jakiegoś powodu oni mają jakiś k***a pressing, jakieś klawisze, a ja tego nawet nie mam. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ja tego po prostu nie rozumiem, czemu się tak dzieje, ziomuś. Bo dla mnie to jest nie do pomyślenia. Bo ja naprawdę tego nie rozumiem. Bo gościu normalnie podbiega do mnie od tyłu, łapie mnie za koszulkę, spowalnia mojego zawodnika i zabiera mi zawsze piłkę. Ja nie mam takiego klawisza, żeby to robił.
Ze słonecznego Estadio San...
Rozumiecie, o co mi chodzi?
Już za chwilę będziemy świadkami meczu, na który wielu czekało.
Ja nie mam takiego, patrz, czegoś. No zobacz, ja nie mogę podbiec do jego zawodnika tak naprawdę.
Ja nazywam się Tomasz Smokowski. A teraz Rodrigo!
Bramka!
Zobacz, bramkarz mnie jeszcze przewróci i kartki nie dostanie.
Mamy gola już na starcie.
Zobacz, nie zabierają mu w ogóle piłki, patrz.
Nieźle rozprowadzają tę akcję.
Zobacz, nic nie mogą zrobić.
Szansa na wyrównanie.
Rozumiesz?
Jest gol! Jest gol wyrównujący!
Nic nie mogą zrobić. Ja nie wiem, mi się wydaje, że ja czegoś nie mam.
No proszę Państwa, przeloty są czwarty.
Jakiegoś klawisza nie używam.
I przejęcie piłki, nic z tego nie będzie.
Mi się wydaje, że ja nie mam jakiegoś klawisza, patrz. Zobacz, oni mu w ogóle tej piłki nie zabierają.
Robert Lewandowski.
Zobacz, sobie biegają jak pizdy koło niego, zobacz, zobacz.
Dobrze się to zapowiada. Okazja! Nie zepsuć tego!
Nic nie jestem w stanie zrobić.
Ależ było groźnie!
Mam ludzików, co mają po dziewięćdziesiąt parę szybkości.
Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie.
Gość ma dużo wolniejszych.
W siatce oczami wyobraźni.
Zobacz, za każdym razem nie pomyli się.
Wyśmienita obrona.
I będzie rzut rożny.
Skill gap, ale ty nie nazywaj skill gapem tego, że gościu jakiś przycisk naciska, o którym wie.
W pole karne.
Rozumiesz? Bo to nie jest skill gap, tylko to jest wiedza na temat przycisku, którego ja nie mam.
Wrzutka z rogu Nilsana prosto do bramkarza.
Zobacz, oni nie podchodzą do nich, nie blokują ich, nie zatrzymują, nie zabierają piłki.
Gol! Ależ się zmienia wszystko w tym spotkaniu! Przechodzą z piekła do nieba.
A patrz, co się dzieje, jak ja mam piłkę, patrz.
Nie tywiają straty, ale teraz wychodzą na prowadzenie.
Zobacz, co się dzieje u przeciwnika, jak ja mam piłkę, patrz. Automatycznie podchodzi gość, zobacz, i blokuje mi, i to nie jest jego, i to nie jest jego ludzik, bo miał biały trójkąt gdzie indziej. Widziałeś to? Podbiega i wykopuje mi tą piłkę. U mnie żaden ludzik tak nie robi, choćbym twoją starą zawołał na pressing nawet.
Jest sam Rodrigo.
Rozumiesz?
Dobrze.
Nie ma opcji. Nie, to nie jest R... Patrz! Trzymam R jeden. Czy któryś ludzik mu piłkę wykopie?
I tu będzie wrzutka z autu.
Póki nie zmienię na mojego i nie wbiegnę, to nawet nie podbiegnie do niego w to kółko jego, jakiś tam obszar. Patrz, no zobacz. Co on mu wybije tą piłkę?
Dużo miejsca teraz z boku.
Nie, pobiegł sobie.
Może tamtędy poprowadzić.
Moja postać tylko zrobi to. Ja mówię wam, że oni używają jakichś klawiszy, których ja nie mam.
Suwa się w pobliże bramki.
Zobacz, oni go po prostu przepuszczą.
Będzie chyba szukać decydującego dogrania.
No chyba że piłka idzie na mnie, to zmieni się ludzik.
A jednak strata. A fantastyczna parada!
Wy naprawdę nie wiem, jesteście kurwa wredne świnie, naprawdę jesteście wredne świnie, że nawet nie powiecie mi, jak to zrobić.
To prawdziwa sztuka wybronić tak niebezpieczną sytuację.
Zobacz.
Czasem w takich sytuacjach bardziej nawet liczy się chłodna głowa i opanowanie niż bramkarskie umiejętności.
Tylko mój ludzik, którego przejmę, może zabrać tą piłkę. Nikt kurwa inny. Mój ludzik nie wybiega nawet przed gościa, jak naciskam R jeden, R jeden, przepraszam, i podanie na dobieg.
I stracą teraz posiadanie piłki.
Nic się, patrz. Żaden mu piłki nie wybija, zobacz.
Gavi.
Oni nawet nie dochodzą do niego, zobacz. On nawet nie dobiega, on sobie biega truchtem.
Ferran Torres.
Patrz.
Ferran Torres z piłką.
Zobacz. Nawet nie podchodzą. Zobacz, widzisz to kurwa.
Robert Lewandowski.
Zobacz, puszczają go na taką odległość, patrz. A mi wybijają piłkę spod nóg bezpośrednio.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Podbiega gość, blokuje mi pressingiem, przesuwa, łapie za koszulkę i wybija mi piłkę. Który to jest klawisz?
Carlos Llorente.
Pytam cię po raz kolejny, ziomuś.
Spójrzmy na...
Bo ja czegoś nie wiem, naprawdę. Zobacz.
Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy.
Bo ja nie mogę przez to nic zrobić, stary. Patrz, automatycznie każdy jego ludzik zabiera to. Patrz, zobacz, co mój ludzik robi, zobacz.
Świetnie go teraz wypuścił.
Tylko biegnie za nim, nic więcej, patrz.
Williams! Za te punkty.
To nie ma sensu, stary.
Piła była odpowiedź.
Nie mam żadnego innego klawisza do pressingu.
Pozostawia dużo do życzenia.
Jak sam nie zrobię pressingu ludzikiem, to nikt go nie zrobi.
Tego.
Dlatego ja tego, stary, nie rozumiem.
Teraz krótkie rozegranie. No i nawet nie drgnął bramkarz.
Dlatego ja tego nie rozumiem. A on ma trzech, trzech jego zawodników do mnie podbiega
Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
i wykopuje mi piłkę. Blokuje, przecina mi podania.
Ja tego naprawdę, mordki, nie rozumiem. Po prostu tego nie rozumiem. I nie wiem, na czym to kurwa polega. No zobacz.
Ferran Torres.
On nawet go nie presuje. Zobacz, zobaczcie, moje ludziki są w jakiejś odległości od jego ludzika.
Podanie przejęte. Dobra decyzja.
Jego ludzik podchodzi bezpośrednio do mojego, wykopuje mu piłkę, a mój gdzieś jest centymetr od niego, biega dookoła albo stoi.
Brawo.
Nie podejdzie sam, żeby piłkę wybić. Dlatego ja tego nie rozumiem, stary.
Wrzutka w pole karne. Mało zaskakuje.
Bo to jest naprawdę irytujące, bo ja nie robię tego specjalnie, ale widzę, co się dzieje.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Zobacz, widzisz, co się dzieje?
Tutaj żadne półśrodki wybijają i
On, zobacz, jeżeli ja piłki nie podbiegnie, nie wybiję, to nikt nie wybije tej piłki.
No i strata, nie mają piłki.
Zobacz, a jego zawodnik co robi? Wybiega na sprincie przed mojego szybciej niż mój kurwa jest.
dobre rozgrywanie przez Wolves.
Zobacz, ja nie mogę piłki przyjąć, stary, bo on jakiś pressing ma ludzikami.
Ta drużyna nie może przyjąć piłki od piętnastu minut, ale mimo sporej przewagi mamy zmiany wyniku.
Zobacz.
Jednego trafienia.
Zobacz, co mój ludzik robi, zobacz, zobacz.
Co za okazja, Iñaki Williams.
A jego ludzik przy okazji wchodzi w mojego i go blokuje.
Rewelacyjnie broni ten strzał. Naprawdę ogromnej sprawności.
A wy się kurwa dziwicie, że ja się kurwiam, stary. Widzisz, co się dzieje? Podania zobacz. Jakie się dzieją w ogóle. Przecież to jest kurwa żenada. Ja mam coś z z ustawieniami. Po prostu.
Gdy można dwa?
Zobacz.
A to oznacza, że będą mieli okazję do wyrównania. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni.
Zawsze strzelam w środek, zawsze trafiałem. Ty jebany snajperze ruchany w dupę, bez kitu. Fajnie się gra na snajperów, no nie? Fajnie się gra na snajperów. Fajnie się gra na snajperów. Nikt nigdy na środku nie stoi, kurwa. Strzelałem tych karnych z piętnaście.
Gra ruszyła. Przed nami część meczu.
Jebany snajperze bez honoru, kurwa. Zobacz. Nawet mu nie zabierają tej piłki, muszę swoim ludzikiem wbiec.
Iñaki Williams. Doskonały odbiór w dobrym momencie.
A podania są pod nogi przeciwników.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Nie wiem, nie chce mi się w to grać powoli, widzowie. Nie chce mi się powolutku w to grać. Zobacz.
Kuba Pirates do miejsca.
Zobacz.
Pan F C.
Każde podanie jest pod nogi przeciwnika.
Świetna gra w obronie.
Ja nie mogę wybić piłki, patrz, na dobieg.
Widać nerwowość w poczynaniach obu. Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje.
Zobacz. On nawet nie podchodzi do mojego zawodnika. Patrz, moi mnie blokują.
I wślizg w szesnastkę tym razem.
Zobacz, gość mi robi, chłop mi robi wślizg w nogi i nic nie ma.
Tak, tym razem ryzyko się opłaci, bo stawką jest rzut karny.
Nie wiem, no mi się odechciewa grać w to, patrz. Zobacz, co moją, kur... moje ludziki robią, zobacz.
Robert Lewandowski.
Zobacz. On se patrzy na niego i dopiero mu, ja moim ludzikiem muszę podbiec.
Dobre przerwanie akcji rywala.
Zobacz, jego ludzik zawsze mi wejdzie na drogę, nie jestem w stanie wbiec sobie tak swobodnie jak on. A patrz, co moje robią, patrz, co moje robią ludziki, zobacz.
Iñaki Williams. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
Uciekają od nich. Zobacz, nikt nie podbiega nawet do niego, żeby mu piłkę zabrać.
To znakomicie wybronił.
Nie wiem, no mi się odechciewa przez to grać, no nie.
Brawo.
Bo jak ja nie wbiegnę moim ludzikiem, to nic nie zabierze. Patrz, zobacz, co mój ludzik robi, zobacz, nawet nie podbiega do niego, zobacz.
Do końca tego spotkania pozostało pół godziny.
Widzisz, co robi ta laska? Zobacz. Ech, ja pierdolę.
Gyökeres.
Tylko to potwierdza.
Zobacz, co robi ta laska, zobacz. Zobacz, to jest pressing, zobacz.
Popatrzmy, co z tego będzie.
Nawet nie podchodzi piłki wykopać, tylko biega lewo, prawo.
I to będzie dobry strzał.
To nie jest kur... normalne. Ja mam coś nie tak z tymi ustawieniami jebanymi. Patrz, lekko, lekko go ten ten gość mi podwójnymi nogami wjechał w polu karnym, nie było karnego.
Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Sędzia.
No nie wiem, no mi się odechciewa grać przez to, kur... No za was gra komputer, zobacz. Stary, Gość przytrzymuje jakiś klawisz, jego dwóch ludzików podbiega do mojego i wykopuje piłkę. I to nie to, że biega dookoła, tak jak moja lewa, prawa, bez sensu, tylko po prostu podbiega i tą piłkę wykopuje. A u mnie po prostu tylko biegają. Gość se może przebiec koło nich i strzelić bramkę. Ale co mi wyjaśnił, kurwa, człowieku, jak to jest problem z klawiszem jakimś.
Ale Marquinhos się o nią prosił.
A ty mi mówisz coś, kurwa, o wyjaśnianiu, jak to jest problem z jakimś, kurwa, klawiszem. I mi się, kurwa, tak siewa, człowieku. Zobacz, główki też nie mogę przejść.
Pedri stracił.
Zobacz, każde podanie jest przecięte. Zobacz, chłop se może przebiec między pięcioma zawodnikami.
Zyskuje teraz.
Zobacz, żaden go nie zatrzymuje.
Co zrobią? Ferran Torres.
Zobacz, jego ludziki automatycznie wbiegają w moje. Zobacz, każde podanie jest przecięte.
Dobrze to teraz robi. Było naprawdę niebezpiecznie.
Ja nie mogę jednego podania dać. Świetnie, śmieciu, poczekamy se minutę, no. Poczekamy se, śmieciu, minutę, jak dajesz te pauzy. Może sprawdzi, sprawić, że nie wiem, wyruchasz się w dupę tym. No, poczekamy, nie ma problemu, ja mogę czekać. Zobacz, ja nie mogę przebiec obok.
I tutaj już nic nie zdziałają. Świetny odbiór.
On zawsze stuprocentowo, patrz, a moi nawet nie dobiegają do niego, patrz.
Teraz przejmują
I teraz dobra okazja do kontry.
Zobacz, oni nawet nie dobiegają tam, patrz.
Lewandowski.
Zobacz. I podanie do gościa.
Nieudane podanie i przechwyt.
Patrz. Tempo za małe mają obrońcy.
Procentuje bramkarskie doświadczenie.
Jeden ma dziewięćdziesiąt dwa, drugi ma osiemdziesiąt dziewięć, trzeci ma dziewięćdziesiąt i czwarty ma osiemdziesiąt siedem.
Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
To ile mają mieć tego tempa? Jego zawodnicy mają siedemdziesiąt siedem tempa i są szybszy. Wytłumacz mi to teraz, bo farmazony.
Źle wygląda ta akcja.
Zobacz, nawet nie podchodzą do niego.
Ależ teraz będzie okazja.
To nie jest kwestia tempa. Oni nie podchodzą w jego kierunku.
Wow, nie mam pojęcia, jak udało się to obronić.
Tak jakby ich coś odpychało od nich. Patrz, to jest gość, który ma pressing robić.
I teraz uderza!
On stoi obok niego i daje mu wybiec strzelić.
Doskonała parada!
Zobacz, to są goście, którzy pressing robią.
Usiłuje strzelać, no ale trzeba dowieść to jednobramkowe prowadzenie do ostatniego gwizdka.
Zobacz, on nawet nie podbiega do niego, tylko se biegnie obok niego, zobacz. Zobacz, i se pobiegł.
Sędzia może pokazać kartonik.
W dupę se może ten kartonik wsadzić.
Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Niech z dupy wyciągnie sędzia.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Zobacz, zobacz, no nie. Nie będzie paczek, nie wydajesz pieniędzy na tą grę, bo to nie ma sensu. Choćbym wydał sto tysięcy i tak nic się nie zmieni. No nie jest wina pada, po prostu czek... jest jakiś klawisz, jest jakiś trik, którego nie, nie robię. A każdy go robi. Jest jakiś trik, którego ja nie znam i tyle.
Gdzie każdy metr kwadratowy tego obiektu, uwagę, renomę,
Zobacz, zobacz, to nie ma sensu, stary. Oni nawet za nim nie biegną. A ja nie mogę dwóch kroków z piłką zrobić, bo jego czterech zawodników do mnie podbiega i wykopuje mi piłkę. I nie wiem, co się dzieje. Wy mówicie o czynnikach, które wpływają na grę, a ja wam ewidentnie pokazuję, że gdy ja mam piłkę, to czterech zawodników przeciwnika podbiega do mnie w ciągu sekundy i każdy z nich jest w stanie wykopać mi piłkę automatycznie bez jego pomocy. Ja trzymam te same klawisze od pressingu i moje ludziki biegną dwa metry od nich przez dziesięć minut i nawet nie podbiegają, żeby wykopać tą piłkę. Nie wiem, jak mam wam to wytłumaczyć, stary. Tylko tłumaczę ci, że pierwszą rzeczą najważniejszą jest to, że oni mają jakieś klawisze do pressingu ustawione albo wiedzą, a ja nie. Bo różnicy, mówicie mi, że mam naciskać te klawisze. Naciskam te klawisze i moje postacie zachowują się inaczej niż przeciwnika. Której części mojej wypowiedzi nie potraficie zrozumieć?
Nie wiem, jak mam wam to wytłumaczyć. No nie rozumiecie tego, no kurwa, no nie rozumiecie, a mi się nie chce kurwa o tym p***lić non stop, skoro nie rozumiecie.
To chyba wpadnie!
Wiesz, że trzeba zamknąć pizdę, żeby nie dostać bana? Zobacz, i tak samo buguje gość, żeby podejść ludzikami sobie.
Nie ma wszystkich pole karne.
Zobacz, zobacz. <laughs> No, on nie podłuje, zawsze mi zabierze piłkę.
Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. Kilka wariantów podania piłki.
Zawsze. Nie ma opcji, żeby gościu mi piłki nie zabrał. Zawsze jego ludzik zabierze mi piłkę.
Ja.
Zobacz, zobacz.
Razu po czerwoną kartkę.
Czerwonego kutasa do dupy niech sędzia wyjmuje. No bez sensu.
Prosta strata.
Naciskam podanie śmieciu i mi nie podaje. No bez sensu. Bez sensu. Bez sensu, że nawet... No bez sensu.
Świetny pre...
Zobacz, patrz.
Robert Lewandowski.
Ja nie wiem, k***a, stary. Nie wiem.
Co za lufta, proszę Państwa.
Nie wiem dlaczego tak... Ja mówię, to, to jest na banku opa jakiś. No oni kradną konta tym laskom albo mają na nie jakieś kurwa zdjęcia. Raz mi laska pisała, że kazali kurwa napisać, bo mają jakieś jej zdjęcia człowieku ty i powiedzieli, że je publicznie pierdolną, jak nie będzie ze mną gadała człowieku. Pojebani ludzie. Ej, nie
A wielkie spotkanie.
Ta drużyna wie, czego dziś potrzebuje.
widziałem go przez to... Jak wyłączyć... Ej, dobra. Jak wyłączyć to gówno na początku meczu białe takie dookoła ludzików?
Zwycięstwa, które zapewni jutro akcję. Piłkarze wyglądają na skupionych, świadomych
Ja nie widziałem tej postaci. Gdzie on pobiegł?
Przed nami drużyna.
Widziałeś to kur...
Where were you when I needed you most?
Największy sens? A powiedz mi, a ciebie z gównem to też jest największy sens, bo gówno wnosisz do streama i do w ogóle życia mojego i do czyjegokolwiek. No to jest najlepsze połączenie, mi się wydaje, żebyś stąd wypierdalał. Bo jeżeli widzisz coś złego w gościu, w momencie kiedy wchodzisz i wyzywasz go za to, że gra, nie widzisz w sobie, że jesteś kurwa zjebany, bo prujesz się do kogoś, to po prostu se gra, to jesteś kurwa chory psychicznie, powinieneś być kurwa człowieku leczony w tym momencie.
Witamy serdecznie z Orange Velodrome w Marsylii.
Jak to wyłączyć? Te białe te.
Musimy zostać z nami aż do końca. Kontra Aga.
Zobacz, zobacz, a zobacz, zobacz, patrz! Nie ma sensu, stary.
W linii defensywy.
Rozumiecie, o co chodzi? Ale naprawdę, wytłumaczcie mi, dlaczego mój ludzik nie chce podejść. Powie mi ktoś, dlaczego mój ludzik nie chce podejść do przeciwnika? Mógłby mi ktoś powiedzieć?
Dobrze się to zapowiada.
Zobacz, zobacz, weź mi to wytłumacz!
Sporo możliwości. Mamy bramkę!
Nie no, nie gram w to. Nie gram w to, no. Rozumiecie, k***, zjeby pierdolone? Dlaczego? Nie wiem zresztą, nie będę pytał. Bez sensu. Znowu przestali kurwa grać. Zobacz.
Będzie niebezpiecznie.
Nie rozumiem tego. Bo głupi jesteś?
Tak! Znowu bramka!
A ty jesteś kurwą jebaną, ruchaną w dupę przed starego. Wypierdalaj stąd. Będziesz mnie tu wyzywał.
Straty niemal całkowicie odrobione.
Szacunku, kurwa, świnio jebana, szacunku.
Piłka nożna jest niesamowita.
Jebany śmieć.
Piłką Pedri.
Się kurwa moment nauczę szacunku. Jak cię rodzice nie nauczyli, to ja cię moment nauczę.
Pedri.
tej strefy.
Zobacz, i czemu oni mu tej piłki nie zabierają?
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Jerzy Dudek. Zajebiście mi się gra na tym padzie. Naprawdę, widzowie, to jest niesamowite. Najlepsza jest kontrola ludzika. No nie? Najlepsza jest kontrola ludzika na full biegu. Naprawdę, jest tak fajnie, że ja Dobra, można kółka robić bez problemu, papyk. Zajebiście, ej, naprawdę nie sądziłem, że tak będzie mi się dobrze w gierki na padzie grało. I w sumie was przepraszam, żeście mi zawsze polecali pada do gry, a ja nigdy nie chciałem.
Ej, kurwa, przecież B D S jest w żółtych, ja pojechałem.
A w których ja jestem? A ja w których jestem kolorach?
Po co ja wam tak hypuję, jak przecież B D S jest w żółtych?
A w których ja jestem? W niebieskich czy w żółtych?
Ja jestem głupi jakiś jednak. To nieważne.
Okej,
A, to tu został Mammon w niebieskich.
Nie!
Dobra, do Japczana i Kuby Nowaczkiewicza trafia. Ajajaj, no wagowo raczej podobny do Japczana, z tego co
Czemu jestem niebieski? Ustawiałem suchar ustawiłeś to, że miał grupę najgorszą.
tą E F C. Dmajshi. Mamy to! Do Isamu oraz Disco Karola dołącza Git! Git! Największy Git z Płocka!
<laughs> Dobra, z Isamu i z Karolem będę, spoko.
Proszę Państwa, Kamil Mammon! Grupa G.
Dobra, spoko, no dobrze się trafiło.
Isamu zagra z Mamonem w E A F C dwadzieścia sześć.
Najgorzej? Najgorzej to miał chyba... Najlepsi chyba by byli z Wolczy. Wolczy najmocniejsi są, no nie?
Oraz też zagra z Disco Karolem. Dobra. Przechodzę do kompa z powrotem.
A kto to jest frajerze Nadi? Ja nie znam nawet takiej osoby. Ty masz naprawdę rozpaną dupę. Nie wiem, kto to jest Nadia, nie znam nawet takiej klientki frajerska, kur... Ale po, po najmie wnioskuję, że gada z klientką z Rosji, no to se gadaj. To i to, i to, i to, la, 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 la. Ale naprawdę super się gra na tym padzie, powiem wam szczerze. Jaką Andzie, ty nie do rozwoju, idź stąd, nie pomawiaj mnie o żadne rzeczy, do widzenia, gościu. Ci goście są tak odklejeni, że ja... Ty. O, to będzie dobre. Ja... No niedorozwinięci ludzie, no sorry, jak jesteś chory, masz problem, to idź stąd, ziomeczku. Ej, wkurzyłem się. Albo mi się wydaje, albo mam schudno. Schudłem trochę, a schudnę jeszcze bardziej. I wyrzeźbię się, zresztą zobaczycie. Ja mówiłem, ja mam bardzo silną wolę do wszystkiego, powolutku. Ale na razie tylko siedem kilo. Jeszcze dwadzieścia parę. Może nawet trzydzieści jeszcze, zobaczymy. Przede wszystkim zmieniłem swoje nawyki żywieniowe. Nie wpierdalam fast foodów tak mocno. No raz na dwa tygodnie zjem jakiś fast food, a tak normalnie obiady. Przede wszystkim to jest dużo. No i też napoje słodkie odpuściłem. I kole, i w ogóle. Zresztą jeżeli ktoś mnie zna, chociaż w jednym procencie, to wie, że ja zawsze do to źle. Bo ja jestem bardzo zawziętym człowiekiem, upartym, bardzo ambitnym i mam bardzo silną wolę. A to wystarczy spojrzeć na to, jak pozbywam się wszystkich nałogów. Paliłem fajki, z dnia na dzień się ich pozbyłem. Piłem słodkie napoje, z dnia na dzień się ich pozbyłem. Piłem k***a, napoje z słocikami, się ich pozbyłem praktycznie. Lubiłem fast foody, Nie jem fast foodów. Każdy nawyk, każdy jeden nawyk, jaki miałem, go pozbywam się. W mgnieniu oka, po prostu od tak, decyduję, że rezygnuję i rezygnuję. A to tylko świadczy o tym, że potrafię po prostu z dnia na dzień zmienić wszystko. Więc nie ma rzeczy niemożliwych, trzeba tylko chcieć. No ja podchodzę do tego w taki sposób. To zobacz, nieważne ile hejterów będzie, ja i tak będę robił swoje, mordo, bo oni nie mają na mnie wpływu. Się mogę na dziesięć minut, a potem mam wyjebane w tych śmieci. Wiesz, o co chodzi? Tak robię swoje, nawet jak się czy w czy nie, wręcz jeszcze przeciwnie, daje mi to większą siłę, więc bardzo jestem im wdzięczny, bo im bardziej, tym bardziej udowadniam im, że na każdym kroku, że nie mają racji. Ich hobby to jest wkurwianie ludzi, a moje hobby udowadnianie debilom, że nie mają racji.
Jak on ma poczekaj! Jak on ma? A mądra taki gość, słuchaj, a mądra siedzi se z dziewczyną, a mądra siedzi się z dziewczyną w lokalu. A mądra, a mądra kutas raz na